Fundacja imienia Grzegorza Dolniaka powstała, aby wspierać utalentowanych sportowo młodych ludzi. Plebiscyt Sportowa Szansa to inicjatywa, której celem jest promocja młodych sportowców. Zapraszamy do poznania ich sylwetek.
Witam, mam na imię Mariusz Kosowski, mam 19 lat, trenuję triatlon w klubie TKKF Triatlon Dąbrowa Górnicza. Moja przygoda z triatlonem rozpoczęła się 4 lata temu. Ta dyscyplina mnie bardzo zafascynowała, ponieważ składa się z trzech konkurencji: pływania, roweru i biegu. Moimi największymi osiągnięciami są pierwsze miejsce w Junior Challenge ROT, pierwsze miejsce w cross triathlonie w Niemczech, trzecie miejsce w Morawsko-Śląskim Pucharze Czech. Moimi marzeniami są poprawienie swoich wyników i dostanie się do kadry Polski. Proszę o głos. Wasz głos pomoże mi wygrać plebiscyt i rozwinąć triatlon w Polsce.
Talent był i pozostanie darem, za który odpowiadamy wszyscy, chociaż otrzymują go tylko jednostki. Te słowa idealnie wpisują się w działalność Fundacji imienia Grzegorza Dolniaka. Serdecznie zapraszam do oddawania głosu w plebiscycie. Każdy Państwa głos to dowód uznania dla młodych sportowców.